Witam, mała aktualizacja. Baniak w końcu stanął na miejscu. Wygląda dość ciekawie. Według mojej oceny. Z tyłu fedry górnicze. W baniaku wydaje, wyglądają według mnie znacznie lepiej, choć mi i tak się podobało. Proszę. Jeszcze nieskończone. Trzeba pozakładać jeszcze wlot do filtra. Ale ogólnie według mnie stan zadowalający na dzień dzisiejszy. Trochę tutaj nam aparat fiksuje, prześwietla to. Nie wygląda to tak. W rzeczywistości bardziej tak wygląda może. Choć też jest inny kolor. Kamyszki bardzo ładne. Efekt zadowalający. W mojej, według mojej oceny oczywiście. Jeszcze nie ma obramowania, ale będzie. Proszę bardzo.